Hej, tutaj Magda Linette. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję, że tak się postaraliście, wysłaliście aż tyle pytań. Mam nadzieję, że Twoje pytanie również znalazło się na liście. Pierwsze pytanie było od Mateusza. Jak się czułaś, wygrywając Shot of the Year? Czy chciałaś tak zagrać? Tak naprawdę to było dość przypadkowe zagranie i na samym początku myślałam, że to uderzenie w ogóle poleciało w aut. Nie myślałam, że ono weszło i dopiero po chwili się zorientowałam, że wygrałam ten punkt. Kolejne pytanie od Tomasza. Czy wizualizujesz sobie rozgrywanie finału wielkoszlemowego i w którym chciałabyś zagrać najbardziej? Generalnie tak, generalnie praktycznie codziennie robię sobie wizualizację mojego meczu, powiedzmy, nie zawsze to jest cały mecz, ale przynajmniej jakaś jego część, jako po prostu taka forma treningu mentalnego. Natomiast który chciałabym najbardziej wygrać, to zdecydowanie Wimbledon, ze względu na, no wydaje mi się, i na całą atmosferę, ale też na historię i na prestiż tej imprezy. Pytanie od Piotra. Czy nie boli Ciebie, że w Polsce brak jakiegokolwiek turnieju WTA, przez co nie masz choćby raz w sezonie poczucia bycia gospodynią grającą przed własną publicznością? Troszkę brakuje mi tego turnieju w Katowicach. Kiedy rozpoczęliśmy, tak naprawdę, kiedy ja rozpoczęłam swoją karierę taką profesjonalną, moim pierwszym turniejem były turnieje WTA w Warszawie. Później również były turnieje w Katowicach i dopiero z roku, gdzieś tam na rok zdobywałam sobie, że tak powiem, przychylność publiczności i miałam wrażenie, że właściwie w tym ostatnim roku w końcu ludzie zaczęli też przychodzić po prostu na mój mecz, nie tylko dlatego, że grała jakaś Polka, ale dla mnie, jako dla Magdy. I mam wrażenie, że teraz już po tylu latach udało mi się zdobyć taką pozycję, że faktycznie ludzie po prostu przychodziliby również tylko wyłącznie mi kibicować, co byłoby niesamowicie miłe i bardzo chciałabym to poczuć, no bo niestety, ale faktycznie rzadko mamy co do tego okazję. No i też dla mnie byłoby to bardzo ważne, że moja rodzina mogłaby przyjechać i mnie zobaczyć i obejrzeć taki turniej. Oni bardzo się pasjonują tenisem, oglądają tak naprawdę każdy turniej w telewizji, więc byłoby to coś naprawdę wielkiego dla nich również. Pytanie od Leszka. Od 2 lat wygrywasz rocznie jeden turniej WTA. Który turniej planujesz wygrać w tym roku? <laughs> Za każdym razem to była dla nas ogromna niespodzianka i kiedy wydawało mi się tak naprawdę, że jestem bardzo dobrze przygotowana przed turniejem, no to tego turnieju nie wygrywałam. A akurat te dwa, przed nimi zawsze coś takiego dziwnego się działo, gdzie nie miałam tak naprawdę oczekiwań przed nimi. Właśnie przed Bronxem tak naprawdę byłam do ostatniego dnia w Cincinnati, bo tam byłam cały czas jako pierwsza oczekująca jako lucky loser do turnieju głównego, więc tak naprawdę do ostatniego dnia cały czas czekałam, czy się może nie dostanę do tego turnieju. I właściwie przyleciałam do Nowego Jorku w dniu zapisów do eliminacji i tego dnia również zgubili moją torbę, więc tego dnia na pierwsze mecze nie miałam ani swoich rzeczy, miałam właściwie tylko rakiety i buty, bo to zawsze ze sobą zabieram. No ale wiadomo, to nie był taki komfort, <laughs> jaki mógłby być, a później okazało się, że z meczu na mecz grałam coraz lepiej i ten turniej wygrałam i byłam zupełnie zaskoczona, że akurat ten turniej wygrałam.
A w Tajlandii tak naprawdę wyjeżdżałam z Fed Cupa, w którym zagrałam naprawdę parę fajnych meczów, ale no tam jechałam z hali, więc miałam tak naprawdę jeden dzień, żeby się przyzwyczaić na korty otwarte i też szczerze powiem, że nie spodziewałam się, że ten turniej wygram zupełnie przed przyjazdem. Teraz jest pytanie od grupy Nie śpię, bo oglądam tenis. Czy zdarza Ci się zarwać nockę oglądając jakiś mecz tenisowy? Jeśli tak, to jaki? Bardzo rzadko <laughs> zarwałabym noc, jeżeli chodzi o oglądanie meczu tenisowego i musiałby być to na pewno finał Wielkiego Szlema, albo damski, albo męski i czy w ogóle dałabym radę <laughs> zostać tak późno. Zazwyczaj też gram w turniejach już od razu po, tak więc czasami, kiedy już jestem na kolejnym turnieju, to absolutnie nie ma takiej możliwości, ale jeżeli mam wolne dni, to tak. Kolejne pytanie od Iwo. Co robisz po zejściu z kortu po meczu? Najpierw jest prysznic, posiłek czy może masaż? Jak to wygląda od szatni? A więc przede wszystkim najpierw wracam do miejsca, gdzie jest siłownia, idę na rowerek. Spędzam na nim około 10 minut, to jest po prostu takie, powiedzmy, rozbieganie, <laughs> tylko że na rowerku. I później zazwyczaj, kiedy na przykład nie jestem zbyt mocno spocona, na przykład nie jest zbyt duszno na zewnątrz, to wtedy od razu się rozciągam, a jeżeli jestem zbyt spocona, najpierw idę się wykąpać, żeby się nie przeziębić na przykład w zimnej siłowni. Tak więc to zależy, ale generalnie chciałabym się najpierw rozciągnąć, później wtedy jest ten prysznic, później jest ice bath, czyli wchodzę do wanny z zimnym lodem, jeżeli jest taka. Jeżeli nie, to staram się wziąć też taki zimny i ciepły prysznic. I później zazwyczaj idę zjeść i dopiero później idę do fizjoterapeuty i na masaż. Kolejne pytanie od Marcina. Co spowodowało, że Mark Gellert już nie jest Twoim trenerem i czym kierowałaś się, wybierając Nikolę Horwata jako swojego nowego szkoleniowca? Myślę, że nasz czas z Markiem był bardzo intensywny, mieliśmy bardzo dużo sukcesów, ale ten czas też pandemii był dla nas dość trudny. Spędzaliśmy sobą każdy dzień tak naprawdę od rana do wieczora. Bardzo ciężko trenowaliśmy i wydaje mi się, że po prostu potrzebowaliśmy małej przerwy od siebie. Byliśmy po prostu bardzo często ze sobą, mieliśmy dość sporo oczekiwań co do tej pracy, którą wkładaliśmy przez ten długi czas i kiedy nie przyszły te wyniki, gdzieś tam wydaje mi się przyszło rozczarowanie i dodało się też to zmęczenie, które gdzieś tam się nawarstwiało przez ten okres pandemii. I po prostu pod koniec tego roku podjęliśmy decyzję, że warto po prostu przynajmniej od siebie odpocząć i poszukać jakichś innych alternatyw. I tak naprawdę Nikola był pierwszym wyborem Izo. Izo mi zaproponował tą osobę. Ja znałam Nikolę od dłuższego czasu i po właściwie rozmowie z trzema innymi jeszcze trenerami i Nikoli Po prostu podjęłam taką decyzję pod względem też, że pasował mi i to, jaką miał wizję na moją grę, i jego sytuację taką rodzinną, powiedzmy, możliwość wyjazdu i oraz finansową, więc było bardzo, bardzo dużo czynników, które składały się na tą moją decyzję. Pytanie od Sebastiana. Wymień tenisistkę, z którą jeszcze nie grałaś, a chciałabyś się zmierzyć. Szczerze jest mi to naprawdę obojętne. <laughs> Nie mam takiej przeciwniczki, z którą chciałabym się po prostu od nowa zmierzyć. Mam na przykład przeciwniczki, z którymi chciałabym się jeszcze raz zmierzyć, na przykład z Muguruzą, z którą gdzieś tam miałam bardzo zacięty pojedynek i czułam, że gdzieś tam byłam w miarę blisko, żeby jeszcze bardziej utrzeć jej nosa, a nawet wygrać, więc na przykład z Muguruzą chciałabym jeszcze raz zagrać. Myślę, że chciałabym zagrać jeszcze z Wiktorią Azarenką jeszcze raz, aby gdzieś tam, wydaje mi się, mogłabym zagrać z nią jeszcze lepiej niż poprzednie mecze. One były troszkę gładkie, więc myślę, że w tym kolejnym roku mogłabym trochę lepiej z nią zawalczyć, a nawet wygrać, więc chciałabym po prostu grać już z tymi dziewczynami z stopu, bo wydaje mi się, że naprawdę mogłabym osiągnąć trochę lepsze rezultaty niż ostatnio. Kolejne pytanie od Kasi. Czy współpracuje Pani z psychologiem sportowym, a jeśli nie, to czy rozważa Pani taką współpracę w najbliższej przyszłości? Tak, współpracuję z psychologiem już od około roku. Jest to akurat pani ze Stanów, która również pracuje na Uniwersytecie Harvarda, więc jest, powiedzmy, dość mocno tytułowana, ale generalnie jest przemiłą osobą. Również czuję, że bardzo mi pomaga i ma naprawdę fantastyczne tak naprawdę treningi mentalne, które według mnie dość mocno się przekładały na moją grę i też na mój spokój, taki też mój spokój poza trochę tenisowy, że wydaje mi się, dzięki któremu po prostu podniosłam też poziom mojego trenowania. Pytanie od Mateusza. Czy zdarzyła Ci się sytuacja, że po decyzji Hawk Eye miałaś absolutnie wrażenie, że system się pomylił? Generalnie ciężko kwestionować <laughs> sam komputer. Czasami faktycznie te ślady wyglądają na samym korcie troszkę inaczej, więc czasami faktycznie byłam zdziwiona, że na przykład wydawało mi się, że będzie na przykład większy aut, on jest naprawdę taki milimetrowy. I czasami faktycznie jestem po prostu tym zdziwiona, ale staram się tego nie kwestionować, no bo wydaje mi się, że wyglądałabym no, troszkę dziwnie, kiedy chciałabym kwestionować już samego Hawkeye'a. Kolejne pytanie od Roberta. Pani Magdo, czy dalej Pani będzie współpracowała z tą firmą, z którą aktualnie jest związana? Jeżeli chodzi o moje rakiety, to na pewno. Z firmą Babolat naprawdę nie mam ochoty się już nigdy rozstawać i nie mam zamiaru zmieniać rakiet. Uwielbiam moje rakiety i naprawdę był jeden czas w moim życiu, kiedy zmieniłam rakietę i to naprawdę nie przyniosło oczekiwanych rezultatów, więc teraz gra mi się bardzo dobrze, mam naprawdę niezłe wyniki, więc wydaje mi się, że nie ma absolutnie sensu. Pytanie od Sebastiana. Gdybyś miała wymienić jedno wspomnienie, które jest dla Ciebie najważniejsze, co by to było?
Myślę, że na pewno to byłoby wspomnienie niezwiązane z tenisem, no bo wiadomo, tenis jest ogromną częścią mojego życia, ale to życie składa się również na inne rzeczy, na rodzinę, wspaniałych przyjaciół i innych wspaniałych ludzi. Wydaje mi się, że bardziej takie wspomnienia rodzinne, gdzie razem jeszcze mieliśmy okazję spędzać czas, to na pewno było jedno ze wspanialszych wspomnień i głównie takie wspomnienia bardziej bym tutaj mogła powiedzieć. Pytanie od Magdaleny. Jak sobie radzisz ze stresem na korcie, z presją? Przede wszystkim staram się, że tak powiem, koncentrować się tylko i wyłącznie na sobie. Staram się czyścić myśli jak najbardziej potrafię, czyli nie chcę, żeby jak najwięcej myśli przychodziło mi do głowy. Chcę, żebym ja po prostu jak najbardziej, ja to nazywam właśnie takim czystym umysłem, ponieważ wtedy jest najłatwiej mi podejmować decyzje i wtedy mogę się skupić na taktyce i na tym, co chcę robić i wtedy mogę również się skupić na swoim oddechu, który też właśnie pomaga mi kontrolować ten stres i nerwy. Zupełnie przed na przykład meczem staram się to też skontrolować troszkę wysiłkiem fizycznym, czyli jeżeli widzę, że jestem bardzo mocno zestresowana, chcę, żeby moja rozgrzewka była bardzo intensywna, bo wtedy ten stres się trochę lepiej również rozładowuje, no i też jestem dużo lepiej rozgrzana przed meczem. Teraz pytanie od Mariusza. Jakie jest Pani najbardziej znielubione zagranie? To jest bardzo trudne <laughs> pytanie, bo nie mam żadnego tak naprawdę. Lubię prawie każde tak naprawdę zagrania. Bardzo nie lubię, jak ktoś gra bardzo, bardzo wolno i gra wysokie loby. To wydaje mi się, że to nie jest chyba moje ulubione zagranie, ale czasami jest ono potrzebne. To jest bardzo ważne, żeby się dobrze wybronić, żeby dać sobie trochę więcej czasu, więc to bardzo, bardzo mądre zagranie i sama lubię je grać. Chyba mniej lubię je, że tak powiem, dostawać z powrotem. Pytanie od Krzysztofa. Pani Magdo, w które miejsce celuje Pani na koniec nowego sezonu? Przede wszystkim nie wiemy jeszcze do końca, jak ten sezon będzie wyglądać i mam nadzieję, że wszystkie turnieje, które będą zaplanowane, się odbędą w tym roku, że będzie już trochę normalniej. I mam nadzieję, że tak naprawdę uda mi się krok po kroku iść coraz wyżej. Mam nadzieję, że uda mi się też iść trochę wyżej i dłużej w wielkich szlemach. Tak więc mam nadzieję na pierwszą dwudziestkę. Ale nie stawiam sobie ogromnych oczekiwań, bo wiadomo, nie wiemy, co ten rok tak naprawdę przyniesie, jakie będzie moje zdrowie. Tak więc to jest gdzieś tam w kwestii takich, powiedzmy, celów, ale nie stawiam tego sobie jako naprawdę ogromne oczekiwania. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie pytania. Przepraszam, jeżeli nie udało mi się odpowiedzieć na Twoje pytanie, ale wiem, że na pewno zrobimy coś podobnego już niedługo i proszę, trzymajcie kciuki za mnie i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Pa, pa.